Dzień dobry. W poprzednim filmie opowiedzieliśmy Państwu o systemie zawieszek EMS Basic firmy SEW-EURODRIVE. Link do tego filmu znajdziecie Państwo w opisie. Nasze rozwiązania są nieustannie rozwijane. Podczas dzisiejszego spotkania wyjaśnię najbardziej zaawansowane rozwiązanie oferowane przez SEW o nazwie EMS Advanced oraz Safety. Nazywam się Filip Mateuszuk i przedstawię Państwu strukturę oraz działanie systemu transportu szynowego EMS Safety. Jest to najbardziej rozbudowany system oferowany przez SEW-EURODRIVE i w porównaniu do swojego prostszego odpowiednika oferuje dodatkowe funkcjonalności. Dlatego szczególnie polecany jest w realizacji procesów produkcyjnych. Wyobraźmy sobie typową linię produkcyjną samochodów z ubiegłego stulecia. Setki karoserii stłoczonych na jednym przenośniku, z niewielką ilością miejsca dla pracowników, nieergonomiczną, niebezpieczną i mało wydajną. To niezbyt zachęcający czarno-biały obrazek. Rozwój technologii oraz ciągłe podnoszenie standardu pracy pracowników sprawił, że obecnie proces produkcji jest dużo bardziej elastyczny i bezpieczny, a także podzielony na kilka etapów. Jednym z rozwiązań umożliwiających nowoczesną produkcję jest zastosowanie automatycznych kolejek podwieszanych pełniących rolę elastycznej linii produkcyjnej. Karoseria samochodu po lakierowaniu jest automatycznie ładowana na specjalnie przygotowaną zawieszkę i po przejechaniu kilkudziesięciu stacji produkcyjnych, tzw. taktów, rozładowywana już jako gotowy samochód. Założenie jest proste, ale jak w praktyce wygląda taki system? Tak jak w przypadku systemu EMS Basic, torem ruchu zawieszek jest szyna z zasilaniem zamontowana pod sufitem hali produkcyjnej. Pętle mogą być bardzo proste i krótkie lub rozciągnięte na odległości powyżej 1000 metrów. Wózki poruszające się po szynie tutaj też nazywane są zawieszkami. Podobne jest również oprogramowanie sterujące pracą systemu, czyli MoviVision. Na tym jednak podobieństwa się kończą, a zaczynają fundamentalne różnice. Zaawansowane systemy EMS pozwalają na niezależną kontrolę każdej z zawieszek w zależności od potrzeb, a zawieszki w ramach jednego systemu mogą się od siebie różnić, czy to wymiarami, czy funkcjonalnością. Zawieszka może mieć kilka współpracujących napędów jazdy, napędy windy z falownikiem Movi Pro o mocy do 22 kW oraz dodatkowe napędy, np. osi przechyłu. Dzięki temu można dostosować ją dokładnie do wymagań procesu. Komunikacja WLAN o dużej przepustowości i stabilności oraz bezpieczny system pozycjonowania pozwalają w pełni wykorzystać możliwości napędów i z wysoką precyzją kontrolować ruch zawieszki, tak w osi jazdy, jak i pozostałych. Funkcjonalności bezpieczeństwa takie jak SLS, bezpiecznie ograniczona prędkość jazdy, SLP, bezpiecznie ograniczona pozycja, czy opatentowana funkcjonalność SEW, SDM, Safe Distance Monitoring, czyli bezpieczne nadzorowanie odstępu pomiędzy sąsiednimi zawieszkami. Realizowane z wykorzystaniem sterownika bezpieczeństwa HM31B, Pozwalają na spełnienie najbardziej wyśrubowanych wymagań użytkownika oraz wyznaczają najwyższe standardy stosowane w przemyśle. Warto w tym miejscu opowiedzieć kilka słów o funkcji bezpiecznego nadzorowania odstępu SDM. Zgodnie z europejską normą EN 619 poszczególne zawieszki systemu, jeżeli pracują przy nich ludzie, powinny zagwarantować minimum pół metra miejsca pomiędzy zawieszkami lub ładunkiem na nich podwieszonym. Tradycyjnie uzyskuje się to przez dodanie specjalnych stoperów i ramion sztucznie zwiększających gabaryty zawieszki. SEW ze swoją funkcją SDM pozwala spełnić wymagania normy, korzystając z ciągłego monitorowania dystansu pomiędzy dwoma pojazdami w kontrolerze bezpieczeństwa HM31. Dzięki implementacji tego rozwiązania ingerencja w mechanikę układu nie jest konieczna, a co więcej, monitorowany dystans może być elastycznie dostosowany do aktualnej produkcji, by w każdej sytuacji zapewnić pełne bezpieczeństwo maszyn i pracowników. Podsumowując, SEW na potrzeby systemów EMS Advanced oraz Safety oferuje wszystkie wcześniej wymienione komponenty, czyli napędy ze standardowego portfolio firmy z silnikami asynchronicznymi lub serwo do realizacji funkcji jazdy, podnoszenia, przechyłu i innych. Falowniki do tych napędów, w szczególności falownik Movi Pro wraz z kontrolerem logiki zawieszki, komponenty sieciowe, punkty dostępowe, anteny i klientów sieci WLAN wraz ze szczegółowym planowaniem infrastruktury sieciowej, komponenty bezpieczeństwa, zaczynając od kontrolera HM31B, przez system pozycjonowania, aż po hamulce napędów. System spaja oprogramowanie MoviVision oraz dokumentacja, szkolenia i symulacje przygotowane jako cyfrowy bliźniak fizycznego rozwiązania. Mam nadzieję, że to krótkie przedstawienie przybliżyło Państwu strukturę i zasadę działania systemu EMS Safety oraz komponenty, które się na niego składają. Teraz wybór odpowiedniego rozwiązania będzie łatwiejszy. Zapraszamy do kontaktu z działem projektów Maxolution, abyśmy wspólnie zaprojektowali rozwiązanie spełniające Państwa wymagania.